Witam dzisiaj w krótkim materiale z gry Seven Days, a właściwie w takiej krótkiej pogadance. Przepraszam, jeszcze na start rzuciłem mikrofon. W takiej krótkiej pogadance. Mianowicie zrobiłem teraz taką tygodniową przerwę. Zresztą tak widzieliście, trwała od poniedziałku więc do soboty. Jutro już wchodzi normalnie materiał o godzinie 18. Dlaczego? Dlatego, że już minęło pół roku, odkąd zacząłem wrzucać regularnie materiały na kanał. Pomyślałem, czy nie zrobić małych zmian na kanale. A do tego potrzebowałem tak z tygodnia, żeby sobie to przemyśleć i dodatkowo trochę miałem mniej czasu na nagrywanie, tak po prawdzie, ze względu na taki grafik pracy. Dochodząc jednak do wniosków, które są dość oczywiste, no, do tej pory nagrywałem na zasadzie kilka serii. No, często gram kilka gier jednocześnie, więc to jest akurat nie problem w moim wypadku. Problem polega na tym, że nagrywałem 6 serii jednocześnie, co bardzo rozciągnął w czasie. Niektóre serie, na przykład Kozacy, jedna misja trwała chyba z... Poczekajcie, żeby nie skłamać, z 2-3 tygodnie, ta 14 misja na przykład, nie 14 misja, tylko ta jedna misja zmieniła się w Wispę Normandię. Tutaj Seven Days się rozciągnął przez pół roku i niewiele zrobiliśmy, a to bardziej wynikało z tego, że od samego początku zakładałem, że już na jesień tamtego roku powinna być nowa alfa, dlatego nie starałem się specjalnie rozwijać tutaj tej jednej fortecy, ze względu na to, że spodziewałem się, że za chwilę i tak to wszystko pójdzie do kosza. Myliłem się to z rogą, minęło pół roku i dalej alfa nie wyszła, więc po prostu będą się działać sprawniej. No to teraz dochodzimy do głównego wątku. Najpierw robimy podsumowanie. Udało się do tej pory wykonać chyba z 4 albo 5 kampanii w Kozakach, mniej więcej tyle samo w Age of Empire. Udało nam się zbudować tą tutaj bazę, fortecę, która nie jest jeszcze ukończona, bo mówię, nie spodziewałem się, że ta alfa do tego pójdzie, dlatego miałem w ogóle inny pomysł na początku, więc dość chaotyczna ta seria była. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że pomijając podsumowanie innych serii, bo już ukończone był Hunted Kuźnia Demona, czy chociażby Portal, tak w tym przypadku tych gier, które teraz nagrywam, więc skracamy trochę. Tak, nagrywanie trzech serii, trzech materiałów dziennie ma sens tylko wtedy, kiedy mam dzień wolnego pracy. Na co dzień jest to mało prawdopodobne, dlatego owszem, jak będę miał urlop, owszem, jak będę miał trochę kilka dni więcej wolnych, mogę wrzucać więcej materiałów, natomiast na co dzień będę wrzucał po jednym materiale o godzinie 18 i zmieniam tryb, bo do tej pory nagrywałem więcej cyklicznie, to znaczy od 1 do 6, to znaczy, że jak zaczynałem na przykład 7 Days, to na 7 Days kończę jako siódmym materiale i po kolei szły wszystkie filmy. Tym razem trochę to modyfikuję ze względu na to, że po pierwsze 7 Days wymaga trochę więcej czasu na przykład, typu Life is Feudal to samo, no z kolei Age of Empire i Kozacy mogą być cykliczne, ponieważ tam głównie wykonuję misje RTS. No widzicie, jaki pochód tutaj na nas idzie? A przywitajmy się z nimi. Zmierzam do tego, że będziemy teraz tak w stanie co zużyłem. Zignorował mnie, widzieliście? Pomogę panu.
I co do nagrywania, tak powiedziałem, to będzie jeden materiał dziennie, ale za to konkretny. Na przykład, jeżeli trzeba będzie zrobić przez parę dni, bo będzie dłuższa seria tak z kozakami czy Age of Empire, przez 2-3 dni nagramy ją, żeby było i w jednym cyklu. Nie rozciągnięte przez parę tygodni, tak do tej pory robiłem. Co do Seven Days będę nagrywał pokątnie. Będę wrzucał odcinki nieregularnie ze względu na to, że no umówmy się, że ja większość odcinków nic się nie dzieje ze względu na to, że gram trochę zbyt spokojnie. I to naprawdę w pełni rozwinę tę serię wtedy, kiedy wyjdzie kolejna alfa. Nie, nie teraz, nie w tym momencie. Myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Bo w tym momencie wszystko to, co zbuduję, wszystko to, co zrobię, każdą misję, którą nabiję, level, który podbiję, na dniach pójdzie do kosza, bo przejdę na nową alfę. Nie wcześniejszy dostęp, tak jak przeważnie się przychodzi, tylko jak już wyjdzie stabilna wersja alfa 21. No to co tu jeszcze dodać? Będą na pewno krótsze materiały, będą na pewno materiały bardziej zbite, to znaczy, że jak będzie seria, dajmy na to kampanii Age of Empire, to będzie kampania Age of Empire. Po niej na przykład zrobię kampanię Kozaków, na przykład potem zrobię cykl gry z cywilizacji. W międzyczasie będę wrzucał odcinki Seven Days, jak będę miał więcej czasu na granie, i Life is Feudal, żeby to wszystko się przeplatało ze sobą. No to tak, to jest mój pomysł na grę. Jeżeli macie coś do dodania, jeżeli uważacie, że można zrobić coś, nie, jako serię dodać, jako serię odjąć, napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Mam już 50 subskrypcji, myślę, że znaczna część z was może Seven Daysa nie ogląda, ale może zajrzyjcie na ten materiał i powiecie mi, co myślicie o zmianie sposobu nagrywania na ten moment, który planuję oraz do czego zmierzam. Pierwotnie w Seven Daysie chciałem robić lokacje z książek i gier. W sensie na przykład Takta Dresdena, czyli taką suterenę, czyli piwnicę Harry'ego Dresdena, lub na przykład lokacje z książek, na przykład z Wiedźmina, dlaczego by nie, może Kaer Morhen tutaj zbudujemy, kto nam broni. Czasami to pewnie jest rok, ale warto, warto spróbować. Może to być nawet ciekawe, tym bardziej, że mechanika gry na to pozwala. No to możecie mi napisać, co myślicie także o tym projekcie oraz... A, i właśnie, będę tworzył poradniki do Seven Daysa, bo ktoś mi kiedyś to pytał w komentarzu, ja stwierdziłem, że czemu nie. Tylko że moje poradniki, ja nigdy nie tworzyłem poradników, będą troszeczkę się różniły. Mianowicie będę je robił po swojemu. To znaczy będę tłumaczył, o, dlaczego w ogóle stworzyłem na przykład tę obronę pierścieniową, dlaczego z samego początku gry ona mi się bardzo podoba. Jakie budowle warto stawiać, moim zdaniem tak na samym początku, jaka baza powinna wystarczyć w konstrukcji, jak upolować niedźwiedzia na pierwszym levelu, bo to jest bardzo proste, na przykład, a można zyskać dużo skór i mięsa, chociaż doświadczenie za samego niedźwiedzia co dużo nie dostaniemy. Jak obronić się przed hordą dnia siódmego bez większych przygotowań, mając co prawda dużo hałdę drewna, ale jednak. No to tyle w temacie wstępu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały, które będą się ukazywały cyklicznie codziennie o 18. To na razie, trzymajcie się i cześć.